Ale urwał!
Co się stało?
Są rurkowce.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnych przypadkach internetu. No to zapraszam. Portal wykop kropka p l, znany również pod nazwą największa wylęgarnia gimbusów w sieci. W tym miejscu głównie toczyć się będzie akcja dzisiejszych przypadków internetu.
Ale urwał!
Co się stało?
Są rurkowce.
Pewne znalezisko dotyczyło umiejętności i pomysłowości pewnego francuskiego artysty, który postanowił malować piękne obrazy na pustostanach. Rysował on sceny mityczne pochodzące z klasycznych obrazów. Tego typu prace, jakie widzicie teraz na ekranie. Jednak to znalezisko zawierało jedno specyficzne zdjęcie, które stało się nawet miniaturką. Prezentowało ono nagą kobietę i sami widzicie co jeszcze. Jeden z wykopowiczów bardzo trafnie to skomentował. A propos miniatury, wspaniała harmonia pomiędzy pierwiastkiem żeńskim i męskim.
Ale urwał!
Co się stało?
Są rurkowce.
Kolejna riposta dotyczy filmu Atak Żmii. Użytkownik Jofiel bardzo ciekawie to skwitował. Z takimi kolegami w pracy nie ma czasu na nudę. Na co świetnie odparł mu drugi, dodając, na pracę zresztą też. Nie od dzisiaj bowiem wiadomo, że na budowach się opieprza i pije.
Ale urwał!
Co się stało?
Są rurkowce.
Przechodzimy dalej. W sieci zadebiutował filmik, w którym mogliśmy podziwiać przemycanie człowieka w zderzaku. Zobaczcie sami. Pakmak napisał, jaki emigrant to był czujnik parkowania. Ale komentarze tego dnia bywały jeszcze lepsze. Drugi i tak wjechał w kole zapasowym.
Ale urwał!
Co się stało?
Są rurkowce.
Zabawny komentarz będzie dotyczył pewnej sytuacji na boisku w pamiętnym meczu naszych polskich orłów z reprezentacją Ukrainy. No wiecie, tym meczu, w którym nasza reprezentacja kompromitowała się na boisku. Ale zaraz, nasza reprezentacja przecież kompromituje się w prawie każdym innym meczu. I oto ta sytuacja, którą to właśnie skomentował jeden z użytkowników, pisząc: właśnie objawił się nam symbol tej reprezentacji, dupa blada.
Ale urwał!
Co się stało?
Są rurkowce.
Jeszcze nie zostawiamy tematu naszej reprezentacji. W pewnym znalezisku na wykopie ludzie udostępniali sobie listy zawodników reprezentacji San Marino. Co było w tym ciekawego, to to, że przy nazwisku każdego gracza widniał także jego zawód. I właśnie odnośnie tego faktu rozgorzała dyskusja w komentarzach. Ktoś zapytał o to, jakie zawody mają nasi piłkarze i dostał odpowiedź. Nasi to jeden wielki zawód.
Kurwa!
Co się stało? Są ru, rurkowce.
Ostatnie riposty, jakie przytoczę, dotyczyć będą znaleziska o, no właśnie, małym, bezzałogowym samolocie, który mieści się w dłoni. Autor wrzucił serię zdjęć małego, zdalnie sterowanego helikoptera, jednak podpisał znalezisko dość dziwacznie, na co zareagowali wykopowicze, pisząc: samolot. Dobrze, że dodał bezzałogowy, normalnie bym się nie domyślił. I to koniec dwunastych przypadków internetu i pamiętaj o jednym, ty też możesz się tutaj znaleźć.